NANI?
Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kacper, a to jest kolejny odcinek z gry Forza Horizon 5. Tak jest, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić kolejne wyścigi, a w kolejnym odcinku to już mogę wam powiedzieć, że będziemy sobie grali w Eliminatora. Oczywiście też spodziewajcie się kilku kolejnych live'ików. Może nie będą jakoś zbyt często, też planuję nagrywać na Twitchu, ale no jakoś mi się to uda wszystko poukładać. No tutaj mamy coś. Rajd przełajowy przez oazę. Dobra, to tutaj pojedziemy. No to już widzimy się na miejscu. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji z dzwonkiem, no i lecimy, nie? A, w ogóle powinienem to wszystko mówić w trakcie jazdy, a nie. Słuchajcie, no troszeczkę sobie pojeździłem, nie jakoś zbyt dużo. Wow, wow, wow. Zaraz w sumie zobaczymy, czy ja to mogę zrobić. Widzicie, bo na razie to ja przejechałem i coś nie mogłem tego złapać. Jest. Weź udział w zawodach solo. Przez ten. A, i możemy sobie wybrać auto, tak? Kup polecany samochód. Mamy Trailcata? Jest Trailcat. No chyba Trailcata weźmiemy, bo on jest lepszy. Dobra. No co jeszcze chciałem powiedzieć? Że na razie się przyjemnie gra w tą Forzę. Dużo lepiej niż w Motorfesta. A i tutaj chciałem też przeprosić za to, że jest taki dźwięk takiego... Nie wiem. Jest taki dźwięk, jak gadam na wszystkich odcinkach, zauważyliście? I jak nie ma, jak jest moment bez muzyczki, to wtedy usłyszycie takie dziwne dźwięki. Więc nie wiem, co to jest, ale tak już jest, jak nagrywam na tej konsoli. To jest słabe akurat. Po terenach powinno być git. Oh shit, czekajcie. Dobra, zobaczymy, czy umiem jeździć. No tak, bo tutaj jest po burzy, nie? Cześć, cześć. O, no tutaj trzeba rywalizować. Siema, siema. O, O, teraz dobrze wszedłem w zakręt. Cyk, wyskocz. Hamul, dobra. Ja tak lubię do siebie gadać, jak jeżdżę, że hamuj, przyspiesz. Popatrz kamerą w lewo, w prawo, zmień kamerę. No ja tak mówię. Jakbym z kimś gadał. No niestety, ale to jest... Ja już taki jestem. Uwag, wyskok. Dobra, ładnie poleciał Trailcat. Dobra, teraz tylko checkpoint łap, ty. No tutaj słabo wytraciłem prędkość, bo walnąłem w bandę. Więc tutaj słabiutko poszło akurat. To jakbym go ustabilizował. O, dobra.
Musimy zaraz tutaj coś podziałać. Może nie w statystyk, nie w tych, nie w ustawieniach, bo... O kurna, poczekaj, bo teraz mnie... No właśnie, obróci, no. W checkpoint nie walnąłem, no ja pierdykam. Ale mi się coś słabo jedzie teraz. Słabo, słabo. No już meta tam jest, no drugi może będę, albo trzeci. Nie, trzeci będę. Uwaga, bo tutaj teraz się rozpieprzę. Ja nie wierzę w to po prostu, ale ja jestem do dupy.
A już było dobrze, kurwa, już było dobrze!
No serio, <laughs> trochę słabo, no. Się tak zastanawiam, czy ten rajd przełajowy przez oazę ukończono, no trzeci, no niestety. Dobra, to teraz zobaczmy kolejny jakiś wyścig. Tutaj mamy kolejny tor. Mamy coś, nie wiem, na ulicę? Tutaj mamy tor Horizon Meksyk, nie dałem rady, pamiętam tutaj. Tutaj coś mamy, tutaj mamy coś. Szlak jakiś. Dobra, to pojedziemy już tam.
My patience is waning.
Dobra, dojechałem. Szlak w Del Desierto. Weź udział w zawodach. Oczywiście solo, bo nie gram na razie z nikim. Wow, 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 poczekajcie. Cofnij, co my tu mamy jeszcze? Aha, tu są jakieś zawody społeczności. Dobra, to na razie ten szlak zrobimy. Nie. Bronco nie będę brał. Tutaj się też... Czekajcie, czy tu jest tutaj ten mój Ford? Czy tak się zastanawiam, czy nie zrobić tego wyścigu o tym właśnie. Zróbmy go tym. A jak będzie słaby, no to co? No to później go trailcutem poza odcinkiem poprawię i będzie git. No jak już mówiłem, fajnie się gra, no tylko jedyna rzecz, co mnie troszeczkę tak zdenerwowało w tej Fordzie, to cena. No cena za duża, no cena 300 zł, no powinna być troszeczkę mniejsza, na 250 zł. Dobra, tutaj bez zbędnego pieprzenia, gadania lecimy od razu. Tutaj widzę jakieś Fordy Bronco, lecą Land Rovery przede mną. No tutaj łatwo. Tutaj jakieś takie ozdoby sobie na tył zamontowałem. To jest w kategorii spoiler. No to ja nie wiem.
Mam takie wrażenie, że ten Ford brzmi tak samo, a no pewnie jest ten sam silnik wstawiony. V8. Tam inny to był, nie pamiętam też. Może troszeczkę, czekajcie, jeszcze raz. Troszeczkę ze środka. Dobra. Jakoś tak się staram jechać, żeby w bandy bardziej nie żeby ten... Omijać bandy, bo jak walnę w bandy, no to straszliwie prędkość wytracam wtedy. No tutaj w środku to wy prawie że nic nie możecie zobaczyć. To nie jest jak w Motorfeście, że tutaj możecie sobie widzieć wszystko. Że możecie obracać kamerą tam w środku jakoś, a... No bo tutaj gra jest nastawiona na to, że wy jedziecie samochodem, a nie, że tuningujecie sobie, że ten sobie środek patrzycie. Tam w ogóle za ten... Strzałki mi źle pokazywały, bo kurna nie zahamowałem zbyt bardzo. O, tutaj nieźle, już jakoś bokiem powinienem chyba bardziej wchodzić. Tak mi się wydaje. Oj, sorry, to mój telefon. No bo ten wyścig jakoś łatwiej pójdzie niż tamten i ten akurat chyba wygram. Chociaż żeby tutaj żadnego głupiego błędu nie popełnić, żadne kamienie nie strzelić czy coś. W sumie to nie ma różnicy, jakie auto wezmę, ponieważ gra mi sama dostosowywuje przeciwników do typu auta, jaki wezmę, nie? Tak mi się wydaje. No, jakoś mam wrażenie, że dużo łatwiej tym Fordem jakoś mi się teraz jechał ten wyścig. Nie, na pewno nie jest lepszy od Trailcata, no bo nie jest lepszy. Trailcat był dużo lepszy. Tylko muszę jeszcze troszeczkę pogrzebać w tuningu, żeby on, jak są wyboje, żeby on mi tak nie podskakiwał, bo ja kurna nie mogę nim nawet wylądować. Co my tu mamy? Kilometr 900 do celu, co jest?
Oye, amiga, Haley called to say we're ready to expand.
Nowy rozdział.
Meet me in Mulegé. It's time for our first adventure. Another secret we've been working on.
Can't wait. Be there soon, Rami.
Łe. Spotkaj Ramiego w domu w Mulegé. Spoko. No to widzimy się już na miejscu. Woo! O! Zobaczcie, chyba będę mógł sobie dom kupić. Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Na sprzedaż, Casa Bella. Mikasa, dostałem trofeum, którego oczywiście nie widzicie.
There's an expression in Espanol you may have heard. But this is more than just my house is your house, my friend. This is about home, And family. Horizon and Mexico are family. Welcome to your new home.
Aha, czyli dopiero teraz grę zacząłem. No to nieźle. <laughs> Super. Kurna. Czyli 5 godzin poszło w dupę. <laughs> Witaj w domu Casabella. Okej. No taki mały ten dom.
Take a second to look around. We'll leave as soon as you are ready.
Okej. Tutaj mamy to wszystko. Kolekcję samochodów, co jest? Nie! Nie gadaj! W końcu! Kurde, jak ja chciałem ten samochód, no. Nie, no. Super. A możemy... Czekajcie, Forza Vista wejdę. Aha, czyli to jest taki dom. A mogę go sobie zobaczyć? No taki mały, nie? Dobra, tutaj mamy tego Forda właśnie. Bardzo mi się podobają opony. No w sumie terenowe, nie? Fajnie wygląda, fajnie. Taki kolorek też matowy. Dobra, a wejdźmy teraz sobie tutaj w moje samochody i zobaczmy. Tutaj mamy w ogóle Bugatti w klasie X, najmocniejszy samochód. Tutaj mamy też Ferrari, możemy je sobie też ulepszyć, ale zobaczcie, tutaj, wsiąść do samochodu, pokażcie mi tego Merolka. Jest, ale się cieszę, kurna, no widzowie, no naprawdę. Jakby, wiem, że ten samochód nie jest zbyt dobry, ale bardzo on mi się podoba. No pewnie wam też to się, <laughs> pewnie wy też mówicie, co? Jak ci ten samochód się może podobać? No nie wiem, jakoś tak bardzo... O, jeszcze fajnie mu się drzwi otwierają, czekajcie. Tutaj na pasażera, ładne obicie drzwi. No środek, no to wiadomo, bo to jest auto na wyścigi. Chcę wyjść sobie. Dobra. Tutaj można ten drzwi, w ogóle wszystko otworzyć za jednym przyciskiem. Tutaj można zmienić. Spoiler, nie, tablica. Co my tu jeszcze mamy? No wejdźmy sobie do środka od tej strony. I zaraz go sobie... W sumie najpierw zobaczmy, jak on jeździ bez tuningu, nie? Okej, tu mamy klakson. Aha, możemy sobie zmienić klakson. W sumie zmieńmy. Nie, wiecie co, jednak zostanę przy moim obecnym klaksonie z motywem Sea of Thieves. Zobaczcie w ogóle jakie siedzenia, nie? Jakby ich w ogóle nie było. No bo to jest auto przystosowane na tor, więc tutaj wam nie dadzą jakichś tych... Wiecie, co mi jeszcze się podoba bardzo w tym samochodzie? No, rzecz taka, jaką jest ten. Bardzo mi się podoba dźwięk tego auta. Jest naprawdę niezły. Tutaj, aha, bo mogę tylko tak wyjść z trybu zdjęcia, bo bym musiał wyjść z kokpitu, więc ja sobie chcę wyjść. Wyjść. Nie, czekaj, co jest? Otwórz drzwi i ja chcę wyjść z tego auta. O, jest, dobra, wyszedłem.
Tutaj jeszcze tak patrzę. No fajnie, dobra, to teraz wyjdźmy sobie i na razie go przetestujmy bez tuningu, więc wyjedziemy na autostradę.
This is it.
A, chwila.
We're ready for the next stage of the Horizon adventure. Ramiro has marked out potential outposts to expand to and new event types to unlock. The choice is yours. Where should we go first?
Wiesz co, no ja nie wiem. Mamy Apex, wyścigi drogowe, wyścigi crossowe. Nie, to droga.
Horizon Apex will be the ultimate destination for road racing.
Mhm. No dobra, no to tutaj. Kurde, słuchajcie, tego tutaj tak dużo jest.
Well, we're cleared for takeoff.
Tędy proszę.
<laughs> Come meet me, my friend. You will see.
Zobaczcie, bo w ogóle można mu zmienić ten ustawienie na przykład na autostradę. Czekajcie. I można to zrobić kiedy? Jak się stoi w miejscu? Kurna! Przez przypadek do domu wszedłem. <laughs> To jeszcze będziemy robić na tym odcinku. Trudno go będzie opanować, tego Mercedesa raczej. Nie wiem, czy mogę w ogóle jeszcze zmienić to ustawienie. Może trzeba jakiś tuning wsadzić. Dobra. Testujemy. Jak jedzie? On nie będzie, on nawet chyba 400 nie pojedzie, więc no. Dobrze skręca, tak mi się wydaje. Tam coś widziałem, jakąś nagrodę. 316, siódemkę się wbije raczej. Szóstka, 320 jadę. 335. Jest, siódemka. Nie, 337 bez tuningu poleci. Dobra, to ja się zawracam do chaty. Czekajcie. A to już się zmienił, czy... Teraz już nie wiem. O, zobaczcie, teraz jest na autostradę. To sprawdźmy go teraz. Bo spoiler mu się opuścił, w ogóle on podniósł się. Piątka. Nie, będzie tyle samo jechał, chyba. Chociaż czekaj. Nie, szybszy będzie, bo tam wcześniej 337, nie? Uuu, ty, teraz będzie w chuj szybszy.
Nie, poczekaj, bo drugiej szansy nie będę taki miał. Muszę jeszcze raz. Tutaj 350 już jedzie. Tutaj no nawet ósemka chyba będzie. Nie gadaj. Czekaj, nie, nie będzie ósemki, bo to trzeba inną skrzynię biegów wsadzić kompletnie. Nie, czekaj, on 400 poleci. Nie, 338, 398, przepraszam. Chociaż czekaj, no jest 400, jedzie 400 normalnie. Chyba że on coś już ma tu wsadzone, to jedziemy sprawdzić. Dobra. Ile nagrywanie trwa? 22 minuty dopiero, no to nieźle. Raczej krótki to będzie odcinek i to mi się podoba bardzo. Nie chcę, żebyście też jakoś zbyt dużo czasu czekali. Dobra, zobaczmy, czy on tu jest porobiony. Nie, nie jest porobiony, więc już tutaj wstawiamy nowe rzeczy. Tak, wstawiamy silnik. Podsterowność, jakie mamy? Seryjne amortyzatory. Możemy go jeszcze bardziej opuścić. Czekajcie, czy te są do driftu? Musimy sprawdzić, bo to jest ważne dosyć. Tak, to są do driftu, dobra. To te wyścigowe zamontujemy. Przednie stabilizatory, no ja montuję osobiście i redukcję masy. No on by musiałby być... Chociaż on by, raczej musi on być ten... Przy glebie dosyć. Skrzynię biegów możemy zmienić. Wszystko w dół leci, ale i masa też w górę. Ta driftowa jest najlżejsza. Ale no myślę, że powinniśmy sobie wziąć taką skrzynię. Dziewięciobiegowa, no. Nie wiem. Nie wiem, czy nie zostawię po prostu zwykłej, bo zobaczcie, no tylko start mi się poprawia. No to zostawimy zwykłą skrzynię. Układ przeniesienia i napęd. No wyścigowy mechanizm różnicowy. Dobra, to niech będzie. Konwersja, napęd. Mamy AW, RW, mamy AWD, no i niech tak zostanie. Dobra, jeszcze możemy oponki zmienić. Mamy seryjne, możemy też zmienić je. Możemy go do klasy X zrobić i tak zrobimy właśnie. Szerokość możemy też zmienić. Możemy, no, też takie dosyć szerokie wsadzić. No to przednie zrobimy... Nie, to one muszą być takiej samej grubości. Czy to tylko przednie możemy zmienić? Ta, tylko przednie możemy zmienić. Dobra, bo tu nie widzę w ogóle. Felgi ma dosyć ładne. Nie wiem, nie, no nie będziemy zmieniać, no. Rozmiar możemy zmienić. No, może być w sumie, czy coś innego się zmienia? Zobaczcie. No takie to już są na tor, nie? Dobra, to w sumie wszystko mamy. Mamy go już w klasie X, wszystko do góry leci. To teraz sprawdzimy jeszcze, jak teraz poleci. I się zastanawiam nad zmianą koloru, ale chyba ten kolorek zostawię. Czy ja sprawdzę tutaj projekty?
No, powiem wam, że nawet fajne były te projekty. Może sobie później zmienię. Dobra, na razie weźmy na trasę, zmieńmy. Dobra. A, bo jeszcze się zmienia, tak? Nie, czekaj. O, jest! Udało się. Dobra. To jedziemy na autostradę. A, chwila. Nie. Żartowałem. Musimy zmienić w tuningu. Zobaczymy skrzynię biegów. A, patrzcie, i nie można w ogóle ruszać. Aha, no tak, bo w sumie nie można jej zmienić. Czyli on nawet, patrzcie, on teraz w ogóle 400 już nie pojedzie. Po tym, co zmieniłem. O, shit. Poczekajcie, no to nie, to skoro on 400 nawet nie pojedzie. Jest skrzynia biegów, no to musimy zmienić ją w takim razie. Na tą chyba, na dziewiątkę. Tak, ta ma 8 biegów, no to weźmy tą w takim razie. Zobaczmy, czy tutaj wszystko mi się odinstalowało. Nie. Dobra, to tylko tyle mi chodziło. Waga w dół, ale tylko 2 kg, to już tam nie róbmy sobie ja i tam jeszcze coś było. Na to już nie patrzyłem. Dobra, i teraz zobaczmy, czy można zmienić. Tak, można teraz zmienić biegi. Super. Zobaczmy. 300 nadal jedzie, cholera. Wątpię, żeby poleciał te 400. Więc ja nie wiem, jak on tam na początku 400 poleciał. Chyba że to jest na trasie, nie? No, ty, bo jeżeli na trasie jedzie 400, no to oznacza, że na autostradzie będzie jeszcze, na trybie autostrady będzie jeszcze szybciej leciał. Dobra, to ja czym prędzej jadę na autostradę, żeby to sprawdzić. 375. Tak, to jest na trybie trasy, no to nie, to szybki jest w takim razie. Teraz. No, sprawdzamy, czy 390 będzie, no. 91. Do 2 jest. 3 może? Nie, 3 już nie będzie raczej. Tutaj już musiałem skręcać. No teraz mam długą prostą, może teraz się rozpędzi. Nie, 391 leci.
Czekajcie. Kliknąłem. A, widzicie, bo to pod L2 się chowa ten. Już jest na trybie autostrady. A to teraz w drugą stronę polecimy. No, palenie gumy to on raczej nie da rady. Środek ma dosyć ciekawy, nie? No szkoda, że nie można zmieniać tych kolorów wnętrz, ale dobra. Siódemka już 360, dobra, ósemka 390, 400 już jedzie, ja pieprzę. 425, 430. Biegi mu się skończyły, no to nie, to trzeba będzie mu znowu <laughs> skrzynię biegów zmienić na dziewiątkę. Na dziewięciobiegową, bo zobaczcie, on kurna naprawdę. On da radę. A, no spadłem. Czekajcie, no głupi samochód. Nie, on naprawdę, on ma jakiś tam potencjał, nie? 438 leci. Auto przede mną, dobra, wyminąłem. 437, 8, coś takiego leci. No jeżeli mu się wpakuje dziewiątą, znaczy skrzynię biegów dziewięciobiegową, to raczej szybciej poleci, nie? No to nieźle. Nie jest źle z tym autem, naprawdę. Wow, kurna. Nie o to mi chodziło kompletnie. Dobra, to myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku, więc dziękuję za oglądanie. Oczywiście, jeżeli was bolą oczy od tego, jak jeżdżę, no to <laughs> przepraszam. No myślę, że dzisiejszy odcinek był nawet niezły. Myślę, że też jest lepiej, ponieważ chyba nie ma przegłosu, ponieważ korzystam z innego podłączenia słuchawek. Dobra, więc dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.